Proszę Państwa, namaczam właśnie roślinki w tym krewetkarium, gdzie miałem kupę robali i nicienie, i jakieś kuźwa, planarie i tak dalej. Tam to akwarium już w Domestosie jest wymoczone. A tutaj moczę, tu mam 3000 no 3 litry wody i 40 ml karbo. I moczy się już z półtora godziny ta roślinność. Nie widzę tu żadnego życia. Ikra ślimaków z rozdętek, zatoczków się odkleja. No a tutaj listwę zamontowałem. Będzie lepsze oświetlenie, bo podejrzewam, że niskie oświetlenie jest przyczyną występowania tak licznych robali w akwarium. Plus to, że jeszcze nie było tutaj ryb, tylko to były krewetki, glonojady, no takie ryby mało, mało drapieżne. No i robię takie podstawowe akwarium, ale jednak się zdecydowałem na podłoże, także sypię podłoże. Wiecie co, tam zbytnio się nie pierdzieliłem z tym. Sypnąłem żwirku tego drobnego i tego grubego. Zrobiłem tak, teraz dam tu talerz, zaleję, posadzę roślinki, wpuszczę rybki. Green Ichtio, dziękuję. Filterek nowy. I zobaczymy, jak to pójdzie. <laughs> No i dobra, zrobiłem co miałem zrobić. Tutaj mam rybeńki od kobiety, która ma bardzo ładne gupiki. No, ma jedno akwarium, ponad 100-litrowe i gotuje jej się woda od gupików i strasznie je przekarmia. Dobra, wsypujemy te gupiki. Mam je od krzywojapego, żeby nie było. O, Green Ichtio dodane. Mogą mieć trochę szak, bo 23, a woda, w której były, to mogła mieć może 26. No i zobaczymy, niewiele co zobaczymy, bo niewiele widać. Green Ichtio tutaj dałem z 5 ml. Roślinki, nie wiem, czy przeżyły kąpiel w karbo, ale ja myślę, że przeżyją. Zobaczymy. Czasem ta górka i tak się zniweluje, bo tutaj żadnych tych nie robiłem siatek, nie chce mi się kombinować. Rybenki sobie pływają, jutro już będzie klarownia. Oczywiście Sunsun JF80 już pracuje, podobnie jak tu. Tutaj zaciemnione, bo tam mi woda zakwitła, nie chce mi się stosować lampy UV. Tutaj zewnętrzny pracuje filterek C Radioactive. Tam oczywiście też JF 160. No ale właśnie tam jest woda jeszcze zakwitnięta. A No, ponoć mają być ładne rybki. Zobaczymy. To mi się wydaje jakieś wychudzone, ale ten, no co ten, zaraz nakarmimy. Właściwie to jest godzina, która? Już żartem nie da się zobaczyć. Myślę, że po północy. No ale mam urlop, więc mogę sobie grzebać. Córka na kurde koloniach. Także mogę sobie siedzieć ile chcę. O, fajnie jest. A inną lampę dałem. To jest lampa od Mateusza. Od tego z akwarium 300. Dawał zbędne rzeczy. No dodawał mi. I ta lampa sobie leżała, aż do dzisiaj wymieniłem. Będzie lepsze światło. Zobaczymy, jak te rośliny wolnorosnące sobie poradzą. Także taki szybki reset, ile mi się zeszło? 2 godziny. Ale naprawdę chciałem mocno odkazić. W Domestosie te akwarium odkaziłem. Później dobrze popłukałem, później Ludwikiem umyłem, popłukałem. No i dobra, i ma być. Czekamy na efekty teraz. Przecież już robali nie powinno być, po prostu są gupole, a gupole nie pozwolą, żeby to jakieś robale łaziły. No, także tyle w temacie. Dzięki za uwagę i cześć.